Siema, ja jestem Niecik, a ze mną jest...
A Jakuba?
A to jest seria, o której właśnie mówiłem i Kuba też mówi na swoim kanale.
No właśnie. Są zasady, ale nam się nie chce czytać.
Ta seria się nazywa Przygody dwóch braci i będziemy tutaj grać na serwerze Kuby, który razem robiliśmy. Trochę nam dużo to czasu zajęło. Kurczę, ja muszę muzykę sobie ściszyć.
No to będziemy pokazywać w tym odcinku nasze budowle, a potem...
Serwer pokażemy wam. Kurczę, Kuba, chodź spać, bo jest noc, a na YouTube zawsze gorzej widać.
No dobra.
Chodź spać.
No zawsze.
Dobra. A jak my teraz idziemy do domu, to możecie podziwiać sobie, co my zbudowaliśmy. Od razu ostrzegamy, niektóre rzeczy są ściągnięte od innych serwerów i od innych graczy, a więc nie mówcie nam, że coś ściągnęliśmy, bo my to wiemy. I wy to wiecie, więc po co mówić.
No dobra, Szymek, Niecik, od którego zaczynamy budynku pokazywanie? Może od twojego, bo jesteśmy już w twoim.
Ja myślę, że to jest właśnie mój ściągnięty domek. Kształt jest ściągnięty od angielskiego gracza. Nie znam niestety nazwy gracza. Jeśli angielski gracz właśnie ogląda nas, to proszę niech napisze, że jak się nazywa.
Ale to Anglik, to jak ma napisać?
Tutaj mamy hodowlę.
Że to ja jestem po polsku?
Nie, ale po angielsku może też. Tutaj mamy cmentarz, w którym są groby rycerza, łucznika, szatana, CTSG, Madzi, o tutaj się pomodlę i świeczkę zapalę. Obrońcy miasta, Piotrka, ja go ostram, Mańkusima, Ninja, Kuby, Szymona, policjanta, złodzieja, bandyty, gwałciciela i dupy. A tutaj ten Niecika.
To chyba twój.
Bo nie warto. Tutaj jest lasek piękny, a tutaj jest więzienie.
Można ścinać.
Tak. Tutaj jest więzienie, a to jest mój inny dom. Tutaj jest dom szatana, a to Kuby dom ściągnięty z serwera. Kolejka.
Dlatego już nie mówić, że ja ściągnąłem, bo wszystkie w środku domu jest inne.
Co to?
Co?
Kuba, co to jest? Co to ma za UFO być?
Nie wiem, wymyśliłem taką chatę.
Arena może być, jak chcesz. No nieważne. Tutaj mamy eksperymenty, ja tutaj testuję różne.
Jestem hardcorem. Au.
Różne eksperymenty.
No patrz!